Reto, Tygrys, produkcja Lisek. Kurwa, ale kombinacja. Tygrys, produkcja Lisek, jeszcze powinien być wróbel na ficie, ja pierdolę. Lepiej jest przeżyć rok życiem tygrysa niż dwadzieścia lat życiem żółwia. Diss na hype'a, ja pierdolę. Dobra, sprawdźmy to. Kurwa, słuchawki muszę włączyć. A tak fajnie wszystko brzmiało. Dobra, let's go.
Ej, co ty pierdolisz jak bezdomny kundel nogę? Za dziesięć lat nie dojdziesz tam, gdzie byłem w środę. Dochodzisz tylko tam,
To była taka podbitka? Serio, kurwa?
gdzie byłem w środę. Dochodzisz.
Jezus Maria. Znaczy nie wiem, że nikt nie wpadł na pomysł, że może ciszej to, nie? No ale nie ma wróbla, nie? Wiadomo, nie ma kto dawać ciszej.
Ej, co ty pierdolisz jak bezdomny kundel nogę? Za dziesięć lat nie dojdziesz tam, gdzie byłem w środę. Dochodzisz tylko tam, gdzie ona da ci zgodę, więc nie dojdziesz, gdzie doszedłem, skoro kończysz na podłodze.
Podniosłem z ziemi się jak Air-Ride.
Dobrze, dobrze rozk... Widzieliście to? Opadła fura. Dobrze, fura, ale przekminione.
Gdzie doszedłem, skoro kończysz na podłodze.
Podniosłem z ziemi się jak Air-Ride. Chcesz się ze mną mierzyć, dlatego kończysz na cegłach. Ja P B dziewięć osiem, a ty lejesz ale wodę. Przez to nie jest dla mnie szokiem, że znów stajesz mi na drodze. Zostałeś w lesie i mi rzucasz jakieś kłody. Znam się na biznesie i wiem, jak z nich papier zrobić. Gdy rzuciłem pracę, poświęciłem się bez reszty, więc nie dałem jej na tacę, skoro ksiądz był niepotrzebny.
Ogólnie tam był napis na samym początku Cyrk Igor, nie? Ładny ten klipik, taki, e, nie wiem czy kojarzycie, A$AP Rocky miał ten dojebany klip, dopierdolony, który niedawno wyszedł, kręcony chyba tam parę lat temu na Ukrainie. Też taki, że się cały czas coś dzieje, że on się, no ale tamten klip to jest, no wiadomo, no nie ma co porównywać, ale ja uważam, że to jest bardzo fajny patent na takie one-shotowe rzeczy, w których się cały czas coś dzieje, nie? Nie no, klipik spoko. Numer się nazywał Taylor Swift, dokładnie. U Igora syto, bo kamizeleczka się nieźle opina na kaloryferze. On to chyba gdzieś tłumaczył, widziałem, że ktoś mu wypominał to, że przytył. Było chyba jakieś pytanie u niego na kanale nadawczym i on powiedział, że sprawdza czasami te profile osób, które mu to piszą i nie rozumie. <laughs> Czy coś w ten sposób, nie? A w ogóle słuchajcie, ja nie wiedziałem. Powiem wam teraz hit. Mój szwagier, który w ogóle nie jest rapowy i był u mnie parę dni temu, nie? I akurat odpalałem, chyba miałem na miniaturce Reto, bo słuchałem tego numeru poprzedniego. Tego jakby, który nagrał w hołdzie dla dziadka. I szwagier do mnie mówi, o, co tam nowego u Reto, nie? A ja mojego szwagra to kojarzę, że on kurwa Sylwii Grzeszczak teraz słucha, nie? Jest fanem od zawsze Sylwii Grzeszczak, nie? I ja mówię do niego, a czemu, nie? Mówi, no bo kiedyś słuchałem. Ja mówię, co? No słuchałem, nie? Puściłem mu te nowe rzeczy i w ogóle, nie? I właśnie mówi, nie? Ale, ale dopierdolił, nie? Reto, ale dopierdolił, nie? A ja mówię do niego, że no tak widać, że przybrało mu się, nie? Ale to nie mówię tego złośliwie, tylko po prostu, wiecie, tak miałem poniżej proponowanych Bosmana i tego szczuplutkiego, malutkiego Igorka i teraz Igora, to jest różnica, nie? A szwagier do mnie mówi, no nie, no, no, no przytył to swoją drogą, ale tak widać, że na siłce dojebał, nie? Już nie chciałem dalej wchodzić w polemikę.
Wy jesteście jak kotek, ja tygrys. Rzucam na was okiem jak Slick Rick. Zakładam na nogę nową łyżwę, choć nie skończy na lodzie się, jak dostaniesz na pizdę. Ja jestem tak jak tygrys, wy kotek. Żaden z was nie jest czysty jak popek. Wchodzicie na top listy na moment, bo macie ciśnienie tylko na te liczby jak barometr.
No też Reto na siłkę chodził? Też chodziłem, kurwa, nie? Ja wam powiem tak, jak ja czytam, no te rzeczy, które Reto wrzuca, o tym powrocie, że będzie rozliczał, że punche, to mi się wydaje, że on bardziej ma takie... że bardziej sobie tak beczkę ciśnie. Znaczy, jeżeli to jest wszystko takie real i serio, to no tak na razie średnio bym powiedział, nie? Ale mi się wydaje, że on bardziej sobie tak siedział i tak, bierze telefon, nie? Pali joya i mówi tak, jakby tu dzisiaj podkurwić ludzi, dobra, to ja może napiszę tak, nikt w Polsce jak Reto, zobaczycie niedługo. Wrzuca, idzie w chuj. <laughs> Idzie w chuj, nie? Jak dla mnie ten numer dobry, no tak na razie ja się skupiłem na klipie bardziej, nie? Także mi się wydaje, że Reto bardziej troluje, a my tak po prostu się wczuwamy, nie? Zagrajmy w tę samą grę co on.
Wchodzicie na top listy na moment, bo macie ciśnienie tylko na te liczby jak barometr.
Ja nawet jak nie pukam, to wchodzę. Mówią coś o ruchach, ale kręcą jak rożen. Słysząc ilość bajek, jaką dzisiaj pisze scena, wiem, że twój idol to frajer, powie wszystko, byle sprzedać.
No, to jakby nic odkrywczego, nie? Tym, że tak się trochę scena zachowuje, nie? Trochę patrzy ugrać, nie? Czasami fajnie się przypodobać, żeby coś na tym... Był wróbel? <laughs> Metro Wróbel. E, faktycznie! <laughs> Kurwa, biedny wróbel. Zobaczcie, nie? Wróbel przy kurczakach. Paradoks.
Wjeżdżacie jak na O-Block Edzo, bo się opłacacie kurwy jak Volvo z Fedą. Płacicie haracze, żeby być Al Pacino, ale każdy w swoim czasie woła psy jak Sentino.
<laughs>
No i nie podobasz mi się.
Wszędzie jebane bez talencia. Mówię, że jebane, bo pod opieką Majorsa. Nie jestem przekonany, czy to muzyka, czy porno, skoro pięknie to nagrali, a na żywo ledwo ciągną.
Wy jesteście jak kotek, ja tygrys.
Powiem wam tak, chciałbym się bardzo przyjebać, ale kurwa w sumie nie. Zobaczyłem graficzkę, nie? Tego numeru, tytuł, to wszystko tak jakby bez słuchania muzyki, co jest najważniejsze. To miałem takie, nie, no kurwa, nie? Jeszcze dużo osób, sprawdź, sprawdź chwilę po północy, bo beka i wylew, nie? Czy ja wiem? No wiadomo, refren być może nie jest tutaj najmocniejszym elementem, nie? Ale klip jest świetny. Uważam, że klip jest absolutnie zajebisty. Stylowa Reto też. Nie ma tutaj jakichś mega mocnych punchy, które zapowiadał. No jest, dobra, tam to o Edziu, no przyjebać się do Edzia, nie? Jakby stopień ryzyka, dymometr, kurwa, no tutaj, nie? Do Sentino, no kontrowersyjnie, bo wiecie, Sentino ma i wielu fanów, i antyfanów, więc okej. Ale ogólnie jakby odrzucić tę całą otoczkę, że my tak trochę patrzymy na Reto przez pryzmat tych takich rzeczy, które może nas wkurwiają, bo on nas troluje albo nie troluje, no ale wiecie, o co chodzi. To, to, to wiecie, nie jest to numer, który pewnie bym zapętlił, ale zupełnie będąc uczciwym, nie uważam, że gówno, nie? Jak wielu twierdzi, nie? Imo to nawet powinien ten refren przewinąć a cappella i przejść do drugiej zwroty, no kurde, tak surowo, żeby było bardziej, nie? Sentino wyzywał kiedyś Reto na live, kurwa, kogo Sentino, <laughs> kurwa, stary, to lepiej zacznij wymieniać, kogo Sentino nie wyzywał na live'ach, nie?
Wy jesteście jak kotek, ja tygrys. Rzucam na was okiem jak Slick Rick. Zakładam na nogę nową łyżwę, choć nie skończy na lodzie się jak dostaniesz na pizdę. Ja jestem tak jak tygrys, wy kotek. Żaden z was nie jest czysty jak Popek.
Ale no to ten refren, no nie wiem, no to trochę bardziej mnie to bawi, takie tygrys, ty kotek, nie? No szczerze, tak bardzo bym chciał, żeby już Reto dał mi zapomnieć o numerze Kici Kici miał z Leosią, a on wplatając w to tygryska i kotka jakoś sprawia, że sobie o tym kurwa przypomniałem, nie?
No, beat ma taki trochę vibe równonocy, nie? No, ale faktycznie to jakiś akordeon by wjechał fest. Taki akordeonowy, ako, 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 akordeonowy sample.
Wchodzicie na top listy na moment, bo macie ciśnienie tylko na te liczby jak barometr.
Widzę bagiety, ale to nie putka tu jedzie.
Ja liczę, że się znów nam upiecze.
Zawsze pełna kieszeń, jak się uprę, to zrobię. Chcę bransoletę, nie taką jak kumpel na nodze. Ubrania all black, bo jestem w wiecznej żałobie. Zabijam myśli ciągle, by nie zginął jeszcze człowiek. Tylko na rondzie czasem wracam, gdzie już byłem, więc nie zobaczysz w golfie mnie chyba, że tym pod szyję.
Pora się ubrać, to jest mój czas, bo go mam. Gdy wychodzę z łóżka w piekle mówią, o kurwa już wstał. Znowu się wyróżniam albo znowu wyróżnia mnie spaw.
Ciebie nie powinni puszczać jak skazanego za gwałt.
Jezus. Ogólnie powiem tak, klip jest super, klip jest zajebisty, zajebisty. Jest dwudziesty drugi dzień stycznia, ale pokuszę się, że jest to jeden z najlepszych klipów w styczniu. <laughs> No, klip jest zajebisty. Numer naprawdę nie jest zły, nie? Jakby odrzucić wiele rzeczy takich pozamuzycznych, to to nie jest wcale złe. No, refren jest taki najmniej jakby atrakcyjny z tego kawałka. Można by było wiele rzeczy takich dorzucić, naprawdę, bez beki, takich akorde, akor, akordeonowych, kurwa, cygańskich całej reszty. Ale jest coś takiego, na co zwróciłem uwagę i nie wiem, czy błędnie, czy nie, że na przykład Reto stara się być takim jakby bardzo punchline'owy. Ja sobie teraz tak na, na przykład zestawiam te jego gry słów na przykład z tym, co robi Ruch Babicze, czy robi Białas, nie? To ja uważam, że bez podjazdu, nie? Że to są panczyki w porównaniu z tym, co chociażby robi, co często bekowo y, robią chłopaki z rowu, czy dojebanie robi Białas, nie? Myślałem, że będzie beczka. Bo tak trochę mnie nastawiliście, widzicie, tak trochę mnie nastawiliście, że będzie beka, że, że będziemy się śmiać, że tygrysek i w ogóle, że lisek na, na bicie.